Witamy Państwa w kolejnym odcinku magazynu PrzyFiliżance. Opowiemy dzisiaj o akcesoriach służących do zaparzania kawy i herbaty. Wybór ulubionego gatunku to bowiem dopiero początek. Zacznijmy od ceramicznego zestawu do zaparzania herbaty Isabel. Zestaw składa się z czterech czarek oraz praktycznego czajniczka z zaparzaczką. Jak widzicie, prezentuje się on niezwykle efektownie, zaś konsumpcja naparu z takiej właśnie czarki jest doznaniem o wiele ciekawszym niż picie herbaty ze zwykłego kubka. Czajniczek Isabel nie pozwala jednak na obserwację całego procesu parzenia herbaty, w przeciwieństwie na przykład do czajniczka Tao. Wewnątrz znajduje się praktyczny koszyczek, do którego wsypujemy naszą ulubioną herbatę, który montujemy z powrotem do pokrywki. I montujemy w czajniczku. Odczekaliśmy kilka minut, by nasza herbata się zaparzyła, zatem skosztujmy. Smaczna i bez fusów. Kolejnym akcesorium, które chcielibyśmy Państwu zaprezentować, jest ekspres ciśnieniowy presso. Jest to niewątpliwie ciekawa alternatywa dla ekspresów automatycznych, niezwykle kosztownych, gdyż kawa przyrządzona w tym właśnie ciśnieniowym ekspresie w niczym nie ustępuje kawie przyrządzonej w kawiarni. Zaprezentujemy teraz, jak za pomocą naszego ekspresu przyrządzić filiżankę aromatycznej espresso. Do koszyczka wsypujemy odmierzoną porcję kawy, którą następnie ubijamy. Tak przyrządzoną kawę montujemy do ekspresu.
I przekręcamy, aż poczujemy opór. Po zamontowaniu koszyczka ustawiamy pod nim filiżankę, a urządzenie napełniamy gorącą wodą. Ramiona urządzenia ostrożnie unosimy w górę i również powoli opuszczamy. Woda przechodzi przez kawę pod dużym ciśnieniem. Napój jest gotowy. Otrzymaliśmy w ten sposób filiżankę mocnej, aromatycznej espresso. Zaprezentowane w programie oraz inne kawowo-herbaciane akcesoria znajdziecie Państwo w ofertach sklepów krainakawy.pl oraz krainaherbaty.pl. My już się żegnamy, natomiast przy filiżance spotkamy się w kolejnym odcinku, który już niebawem. Zapraszamy.